I kolejny sprzęt zza zachodniej granicy. Tam kupiony i tam użytkowany, bo właściciel tam pracuje i przyjechał do Polski na sprawdzenie, na taki grubszy serwisik, bo jak sam powiedział, no trzeba po łobuzach posprawdzać. Nie do końca im ufa. Także do czego to doszło, to już sam się za głowę łapie. Wszystko się odwróciło do góry nogami. Teraz sprzęty z Niemiec przyjeżdżają na serwis do Polski. Do rzeczy. VFR 1200F. Fajny turystyk, ponoć. Dlaczego ponoć? Bo nigdy nie miałem okazji się nim przejechać. Albo jakaś pogoda nie taka, albo coś innego. Nigdy tym motocyklem nie jeździłem i chyba, nie chyba, tym na pewno też nie pojeżdżę, bo pogoda jest jaka jest. No, także pozostaje mi go jedynie przeserwisować. I teraz tak, motocykl z 2010 roku. Przebiegu 55 tysięcy. Do motocykla komplet fantów potrzebnych, miejmy nadzieję. Co właściciel chce zrobić? No wiadomo, serwis olejowo-filtrowy to na pewno. Dostarczył też, co on tutaj dostarczył? Płukankę do chłodnicy, żeby zrobić, i płukankę do oleju, żeby też przed wymianą dodać. No i porządnie go z jakichś tam osadów i zanieczyszczeń dobrze ogarnąć, ponieważ nie wiadomo, co było wcześniej robione, a patrząc na jakość usług ostatnio serwisów i podejścia innych osób, to no to chcę to zrobić i w sumie wcale się nie dziwię. Jedziemy dalej. Do wymiany świece, do wymiany klocki, to są klocki przód bodajże i gdzieś są chyba jeszcze jedne. Klocki przód, klocki tył, a może to i to, chyba komplet. Muszę zobaczyć, bo nie pamiętam dokładnie, co tam mamy zrobić. Co będzie, to wymienimy. Nowe świece irydowe wlatują. No wiadomo, płyn chłodniczy.
Płyn hamulcowy, płyn sprzęgłowy, regulacja zaworów. Tutaj właściciel dostarczył i uszczelki. No brakuje jeszcze uszczelek pod śruby i tutaj pod system dopalania. W jednej uszczelce już jest to jakby w komplecie, a w drugiej trzeba było dokupić osobno. To już sobie zamówiłem i chcę, żebym sprawdził też łańcuszki rozrządu. Jeśli są już no, podejrzane, to wymienić. No i także napinacze tutaj łącznie ze ślizgami. To jest zupełnie inna konstrukcja. Również zakup. Także to też już jest w komplecie do wymiany. No tutaj zobaczycie troszeczkę inne rozwiązanie. Układ VK, VK to ok, ale tak, nie ma zwykłego napinacza, tylko jak widzicie wbudowany jest już ten ślizg napinający, także to już jest zupełnie inna konstrukcja, to po pierwsze. Po drugie, rozwiązanie jest dość dziwaczne, jeżeli chodzi o regulację zaworów. Tak zwane mieszane. Zawory wydechowe są bezpośrednio powiedzmy na szklankach regulowane na płytkach, natomiast wydechy są popychane przez no, dźwigienki, ramiona i są regulowane na śrubkach. No taka inna trochę konstrukcja, jeden wałek, a takie rozwiązanie. Jak rozbiorę, to pokażę co i jak, bo myślę, że to Was może też tam gdzieś troszeczkę zaciekawić. No generalnie to można powiedzieć sprzęt jeżdżący, ale właściciel chce go sobie przygotować tak już do sezonu na pewniaka. Także robimy serwis taki filtrowo-olejowo-płynowy, kompletny. Zawory, rozrząd, tutaj synchronizacji nie ma. To jest taki układ przepustnic, które właściciel, producent nie przewiduje żadnych synchronizacji. Tego nie będziemy robić, jeżeli chodzi... A, i do sprawdzenia też będzie sprzęgło. Skoro już dekiel zrzucany do rozrządu, bo łańcuszki tak będzie trzeba posprawdzać, czy nie pozacierane, więc dekiel wylatuje. To do sprawdzenia przy okazji sprzęgło, jak się tam tarcze mają, czy nie są już mocno zużyte, to tam przy okazji, plus taki przegląd ogólny motocykla, główka ramy przede wszystkim. No i zobaczymy, no lagi wydają się być suche. Myślę, że większej tutaj tragedii nie ma. Zobaczymy, jak tam z luzami i ze stanem całego rozrządu. No tak to jakiś wstępny taki zakres prac jest. Dodatkowo też oczywiście dostałem od właściciela Biblię.
Do tego motocykla miło, mimo że taką posiadam, co prawda w wersji gdzieś tam elektronicznej, no ale taka też się przyda, zawsze coś pod ręką szybciej zobaczyć. Może taki standard teraz już wchodzi od was tutaj z motocyklami. No i to tyle chyba, jeżeli chodzi o taką prezentację przed serwisem. Motocykl zakurzony, bez owiewek bocznych, ponieważ właściciel sobie coś je tam szykuje na wiosnę. Coś tam sobie chciał przy nich poprawić. I montował crash pady. Chyba bardziej o to chodziło. Już dokładnie, wybaczcie mi, ale nie pamiętam. No coś tam z tymi owiewkami chyba jeszcze chciał sobie zrobić, jeśli dobrze kojarzę. No ale to już mniejsza z tym. My robimy swoje i oddajemy sprzęt w pełni przeserwisowany, jeżeli chodzi o tematy mechaniczne. Dobra. Wprowadzamy sprzęt na serwis, zabieramy się do pracy. Widzimy się pewnie po jakimś już tutaj głębszym rozebraniu i wniknięciu w tematy. Oj, żeby tu się gdziekolwiek dostać, to trzeba się trochę nagimnastykować, jak to w tych nowszych Hondach. No troszkę już się tutaj podziało i słuchajcie, pokażę wam tylko mniej więcej, jak to wygląda. Więc komentarz jest zbędny, kiedy ktoś tutaj raczył łaskawie zaglądnąć. Jest tego no sporo i to tak ładnie. Z drugiej strony też to jakiś oleum się leje, całe przepustnice do wyczyszczenia. Nie ma zmiłuj się. Nie ma zmiłuj się, bo jest co robić. Trzeba to dokładnie, dokładnie wyczyścić i w takim stanie na pewno tego nie zostawimy. To na pewno. Co dalej? Co dalej? Czekajcie, odłożę sobie tą, bo tutaj naprawdę do czego się dostać? Zapłócenia z pokrywy. Ktoś składał zapewne na starych uszczelkach. Jak się tam dalej dostać? No to powiem wam. Na pewno będzie wesoło. Na pewno będzie wesoło i chyba trochę brzydkich słów poleci, ale spokojnie, nie usłyszycie tego. Jak zawsze jestem miły, opanowany i kulturalny. O, prawie zawsze. No, ale tak.
Zaglądnąć tu trzeba było to na pewno, bo jak widać nikt się za bardzo wcześniej tym wszystkim nie przejmował. Dobra. Jedziemy dalej, jeżeli chodzi o rzucenie głowic, pokryw zaworów. Systemy dopalania też pójdą do wyczyszczenia, bo tam na pewno też już się podziało co nieco. Właściciel mówił, że filtr jest powietrza nowy i faktycznie tak jest. Nie ruszamy, zostawiamy. Dobra, to tyle z takich nowinek. Jak za godzinaście dobiorę się do pokryw, rzucę tą pokrywę, albo może pomierzę luzy, nie wiem. Coś tutaj podziałam, no to pewnie się połączymy i pokażę, jak sprawa wygląda dalej. Ale tego, co tutaj tak to wszystko poupychał, to zabić to mało pana inżyniera. Dobra, może jakoś tam łapy gdzieś wcisnę. Ciśniemy dalej. No to dekle mamy pościągane. Tylni to tam luz blues, natomiast przód to pożal się Boże. Naprawdę, to wyciągnąć. A jak to włożyć później? A, będę się martwił później, ale zabawa naprawdę przednia. Na przednim cylindrze zabawa przednia. Dobra, do rzeczy, bo już mam luzy pomierzone. I tak to, jak to jest? Zawór pierwszy, czwarty i drugi, trzeci. Zawór, cylinder, wróć. Już mówię, jak wyglądają luzy. Generalnie bardzo ładnie wyglądają luzy. Od 0,13 do 0,19 na ssących. Tu jest 0,15, 0,15, 0,15, 17 mieści się. I tu na drugim, widzicie, 0,10 na jedyny zawór do poprawy na ssącym. 0,16, 0,15, 0,16. Wszystko pięknie, ładnie się mieści. Wydechy w sumie od 0,19 do 0,23. Ten delikatnie uciekł. Ten jest na limicie. A tutaj wszystko pięknie, ładnie. Także bardzo ładnie się trzymają luzy. W sumie do poprawy by było, policzmy, raz, dwa, ale to są na śrubkach i tutaj jedna płytka do poprawy. Trzy zawory. Wynik super. Jak to wygląda? Już Wam mówię. Tutaj wałek ssący bezpośrednio naciska na szklanki. Natomiast jak widać tutaj też wałek. To jest wałek i ssący i wydechowy. Jest tylko jeden wałek. Natomiast krzywki tutaj ssące od zaworów ssących. Może tak. Naciskam bezpośrednio na szklanki. Natomiast zaworów wydechowych, jak widać, idzie na takiej dźwigieńce, na takim ramieniu z rolką.
I tutaj jest regulacja, już przyświecę troszeczkę bardziej, regulacja śrubkowa, czyli bardzo wygodna. Jeżeli chodzi o ten cylinder, bo tam się dostać nawet do tych śrubek, które ledwo widać. Trzeba gdzieś tam łapę wetknąć i to wszystko mierzyć, a do regulacji jest jeszcze tamten, na skraju. Także w ogóle jest fajnie. No ale tak to mniej więcej wygląda. Zaraz wam pokażę, jak pracują takie układy. Coś pokręcimy troszeczkę wałem, ale jeszcze zanim do tego przejdę, to omówimy sobie łańcuszki rozrządu. Tu jest taki jakby malutki trzpień. I serwisówka mówi, że jeżeli mieści się w granicach 5 mm, mierząc go, to można go, to łańcuszki jeszcze są, no można zostawić, natomiast jak już wyszedł więcej jak 5 mm, to wtedy łańcuszki do wymiany. Ten wyszedł 4,5. 4,5 mm, czyli jest na granicy. Natomiast z przodu, o dziwo, to widać gołym okiem, jest dużo mniej wysunięty. To jest 3,5 mm. Także jeżeli ten tylni, to dziwne, że jeden się szybciej zużył, drugi wolniej. Jeżeli ten tylni by miał też 3,5, to byśmy zostawili. Natomiast jest już na limicie, a dodatkowo jeszcze Wam pokażę, jak to gra na znakach. Może się uda ładnie to wychwycić, jak mi się uda ładnie podświetlić. No ale już patrzymy, kiedy mi się to uda ładnie podświetlić. Albo tak. O! Widać. I teraz tak, na dole jest ustawiony na znakach. To musicie mi uwierzyć na słowo. Natomiast zobaczcie, to powinno grać z pokrywą. Przykładam i tyle się już opóźnia wałek, jeżeli chodzi o znaki na łańcuszku. Także przesunięcie jest już spore. Znaczy spore, no. Widać ewidentnie, że już powolutku znaki uciekają. No i wałek się spóźnia. No jest już na limicie i po prostu, no co, zostawię właścicielowi w ten sposób łańcuszek i za rok zacznę mu grzechotać bez sensu. Bez sensu, ponieważ i tak są zakupione wszystkie części i tak zaglądamy do sprzęgła, no to zupełny bezsens tego nie ruszyć. Trochę pracy będzie. Mówię, ten się trzyma lepiej i ten ładniej gra na znakach. To od razu widać, czemu jeden się wyciągnął inaczej jak drugi. No tak to się jakoś złożyło. Nie wiem, nie będziemy wnikać. I tyle. A od tego właściciela właśnie dostałem takie tacki, więc grzech, znaczy nie tak, może nie skorzystać. Świece tu już siedzą bardzo długo. A kolor, jaki kolor to tam pal licho. I tyle. Także no tak wygląda napinacz nowy. Takie dziwolągi wyprodukowali. O, ja się zupełnie inaczej tutaj montuję. Inna zasada działania niż w zwykłych standardowych budowach. No ale działa to jak widać przez tyle tysięcy i jest spokój, bo do końca rozrząd nie hałasował. Co nam pozostaje? No co, zlewamy olej, rzucamy dekiel, no i będziemy powolutku to wszystko sobie rozbrajać. Porzucam łańcuszki, porzucam dekle, zajrzymy do sprzęgła, coś sobie jeszcze poopowiadam. Ogólnie z rozrządem, z zaworami nieźle, no ale jak to zawsze bywa, już czas, żeby tu zajrzeć i co nieco powymieniać, żeby był spokój na wiele tysięcy kilometrów kolejnych. No, to tyle, działam dalej. Mamy to. W końcu łańcuszki, cały rozrząd wyszabrowany. I powiem tak, motocykl dość ciężki, pracochłonny w serwisowaniu. Jeżeli chcecie robić to sami, to trzeba się dwa razy zastanowić, bo naprawdę to nie jest wszystko takie oczywiste dla kogoś, kto przy tym nie pracuje na co dzień. Zresztą popatrzcie na moje ręce. Jedna i druga tak wyglądają po pracach przy VFR-ce. Dojście z przodu tragiczne, a później jeszcze jak już sobie pościągamy wałki i tak dalej, trzeba odkręcić napinacze, które również trzymają się tu na tych śrubach. Tu jest dojście ok, ale dojdźcie sobie z tyłu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jak to skręcić później, to już w ogóle będzie jazda bez trzymanki.
Trochę to wszystko inaczej skonstruowane, tak jak mówiłem. Teraz możecie sobie dobrze zobaczyć. Na zaworach ssących szklaneczki, a tutaj mamy zwykłą regulację śrubkową, jak widać dwa różne rozwiązania. Co dalej? Jeżeli chodzi o same łańcuszki, no to śladów zatarć brak. Miętoliłem je dość, że tak powiem, dość mocno i nic tu się nie wydarzyło ani razu. Wałki, myślę, że w ładnym stanie. Delikatne ślady zużycia są, ale nic tu się wielkiego nie dzieje, również na samych mostkach. Także jest ok. Tu macie ten właśnie system na zaworach wydechowych. Zwykła regulacja śrubkowa, a tutaj cała krzywka to dźwigienka, ramię popychane właśnie tutaj za pomocą tej roleczki. No tak to skonstruowali. No, także tak to mniej więcej wygląda. Napinacze również jakoś mocno niezużyte. Ślizgi te prowadzące bardzo, bardzo przyzwoitym stanie. Zresztą tak jak patrzę, to wymiana ich wcale nie jest taka prosta. I jak na moje oko, to wymiana tylko jest możliwa, może przy świece, przy ściągnięciu głowicy. Przy świece czy nie przy świece, bo nie wiem, czy mam. A jest latareczka. Ponieważ tutaj ładnie się nam blokuje w takich gniazdach, które praktycznie no podnosimy głowicę, dopiero będzie można ten ślizg wyciągnąć. Także producent raczej nie przewidział, że będą się szybko zużywały, ale przy każdym zrzuceniu głowicy trzeba by było tą okazję wykorzystać, żeby te ślizgi wymienić. Na chwilę obecną nie widzę tu większych zużyć, jak najbardziej mogą zostać. Co dalej? Trzeba też uważać, żeby się nie naciąć, bo tu Honda sobie wymyśliła na tej śrubie głównej na wale lewy gwint. Więc żeby sobie kuku nie zrobić i nie ciągnąć w drugą stronę, bo tylko sobie pogarszacie temat, sytuację i dokręcacie coraz mocniej, aż w końcu możecie kiedyś urwać, jeżeli się uprzecie, że chcecie to jednak odkręcić w lewo, a nie w prawo. Także Rzadkość wśród motocykli, ale tu tak jest. Gwint lewy, zresztą jest specjalne oznaczenie na śrubie i trzeba na to cholernie uważać. A czemu tak Honda zrobiła? Ponieważ moim zdaniem, tak jak ja się domyślam, jest tu na kole tutaj zębatym, które wychodzi z wału, zastosowany specjalny taki tłumik, który się specjalnie <laughs> również naciąga przy składaniu, żeby później sprężyny jakby kompensowały luz na samym kole, czyli po prostu ciągną w drugą stronę, sprężyny odpychają mocniej, czyli jak jest napięte tak, popuszczamy, no to kompensuje luz tutaj na koszu. W związku z tym podejrzewam, że pracuje to dzięki temu dużo, dużo ciszej. I tak oni sobie to wymyślili, tak jest. No i tak to trzeba mądrze złożyć, bo jeżeli to złożycie nieumiejętnie, przykładowo tak jak teraz, bez napięcia wstępnego, o tak, no to sobie to wszystko będzie latało jak chce i będzie, nie, że nie będzie kompensowania, ale będzie dużo głośniej, bo jeszcze ta malutka część zębatki tego koła będzie dodatkowo hałasować. Trzeba tutaj uważać przy składaniu i pomyśleć, jak to ma być. No, także to jest to, co ja wam jeszcze miałem powiedzieć ciekawego. Aha, sprzęgiełko zajrzane, zresztą, a już tego nie nagrywałem. Zresztą widać, że jest naprawdę jeszcze w fajnym stanie. Nic tu się nie dzieje, nie poprzebarwiane tarczki. Spokojnie zostawiamy. Sprzęgło jest ok. Natomiast tak, no pokrywy standardowo do wyczyszczenia i systemy dopalania spalin. No pytanie jest jedno. Czy ktoś tu kiedykolwiek był? Bo nawet jeżeli ktoś do zaworów zaglądał, to tutaj mogło być to niedotykane od nowości. Fabrycznie dużo, dużo. Większość mechaników po prostu tego nie czyści, nie dotyka. Dla nich to jest temat, a tu jest temat nieznany, jeżeli chodzi o wyczyszczenie tego. Po prostu nikt tu nie zagląda, klient się nie dopytuje, więc temat praktycznie pomijany przy przeglądach. Nie mówię, że u wszystkich, ale w większości warsztatów pod te puchy nie jest kompletnie zaglądane. Co mi pozostało? Pozostało mi to wszystko sobie doczyścić, bo dekiel, jak widzicie, jest na masie składany, jak to w Hondach. Czyli dekiel trzeba sobie doczyścić i tą powierzchnię tutaj.
System dopalania spalin, powierzchnię tutaj jak widać również pod pokrywy. To wszystko musi być doczyszczone. Wymieniamy jedną płytkę, którąś tu nie pamiętam. Chyba tą płyteczkę wymieniamy jedną. Kompensujemy sobie, znaczy zwiększamy luz, bo był troszkę za mały. I tak, właściciel zamówił, tak jak mówiłem, uszczelki pod pokrywy. Ale tak, nie domówił, bo jak widzicie, tu w systemie dopalania spalin od razu z uszczelką są uszczelki właśnie pod te kanały, które idą tutaj od dopalania spalin, a w drugiej pokrywie niestety są osobno te kanały i muszą iść takie malutkie o-ringi. Poczekajcie, już pokażę. I gdzie ten o-ring? O, tutaj jest taki o-ring. Ten o-ring też musi być nowy przy składaniu, żebyśmy nie musieli się martwić o jakieś tam przecieki właśnie w tych kanałach. Nowe uszczelki to jak najbardziej. Domówione są również uszczelki pod tutaj kanały, otwory pod świecę, tak, tutaj. I domówione są również podkładki nowe pod mocowanie napinacza. Tutaj jest mocowanie tych napinaczy. To jest właśnie to. I te uszczelki, w sumie to są podkładki miedziane, również daje się nowe przy wymianie napinacza, czy też przy demontażu. Może tak. Także, aha, i oczywiście nowe śruby, nowe uszczelki tutaj pod śruby pokrywy. Również idą nowe i wtedy mamy pewność, że jeżeli wszystko się dobrze złoży, jest sucho, jest czysto, jest przyjemnie. Do następnego przeglądu na bank to wszystko będzie ładnie, ładnie trzymać. No, tak to wygląda na chwilę obecną i tak to chyba też zakończymy kolejny materiał, ponieważ no czekam na części, w międzyczasie sobie coś poczyszczę. Jak już wszystko będzie gotowe, to gdzieś się tam widzimy przy tym mozolnym i ciężkim składaniu. Wierzcie mi, ciężki sprzęt do roboty w porównaniu ze zwykłą rzędówką. Jeżeli chodzi o dostęp, o rozwiązania, o napinacz, który trzeba w odpowiedni sposób, tu już fabrycznie skompensowany, żeby nam tutaj nie przeszkadzał przy montażu czy przy demontażu wałków. No to wszystko jest zupełnie inaczej rozwiązane i troszkę wiedzy, doświadczenia trzeba mieć, jak tu w ogóle w tym temacie zadziałać. Tak pokrótce, żeby ten szpien wyciągnąć i go zablokować w takiej pozycji, bo generalnie jest coś takiego w środku przy zamontowaniu, to sobie Wciskamy, najpierw może pokażę, tak jakby ktoś się odważył za taką VFR-kę brać. Wciskamy sobie o taki tutaj bloczek, pin, jak zwał, tak zwał. Dopiero ciągniemy, dopiero odblokowuje nam się ta tutaj prowadnica i ciągniemy ją tak do góry, to wcale nie jest takie proste, żeby się ukazał taki mały otwór na blokadę. I dopiero wtedy mamy zwolniony naciąg łańcuszka rozrządu. No tak to jest. Tak to jest rozwiązane, ale jak widać 55 tysięcy, dobrze mówię? Tyle ma przebiegu? Jakoś tak. I to działało. Także jest inaczej, ale sprawnie. Ale działa to całkiem ok. No to słuchajcie, na chwilę obecną to tyle. Widzimy się zapewne przy montażu, przy kolejnej części. Aha, no i oczywiście domycie przepustnic mnie czeka, to też trochę zejdzie. Także akurat ten czas, który gdzieś czekam na te jeszcze resztki potrzebnych części, te uszczelki, to akurat wykorzystam sobie tutaj na doczyszczenie wszystkiego, na dopieszczenie i będziemy powolutku, powolutku to wszystko sobie składać tak, żeby nam się tutaj nic nie złego nie wydarzyło. No, sprzęgiełko też zostało mi jeszcze do złożenia, a tam ostatni już taki docisk, element, to tam nie kłopot i będzie po sprawie. Nie ma tragedii w sensie, że tak powiem, jeżeli chodzi o stan techniczny, tylko dużo pracy właśnie przy tego typu tutaj zadaniach. No rozrząd to jest tutaj ciężki temat, trzeba się z tym liczyć, że naprawdę schodzi kupę czasu. To jest jedna rzecz, a druga, wcale to wszystko nie jest takie proste. No tutaj mamy standardowe rozwiązanie łańcuszka pompy oleju. Jak to w Hondach, tutaj oni tak to sobie wymyślili, no ale działa to bezproblemowo. No, to widzimy się przy następnej części. Trzymajcie się i cześć.